Pigułka. Czerwonym. Niebieskim. A oto pytanie. Aby uwolnić się z Matrixa, Neo wybrał pigułkę w kolorze czerwonym, niebieskim.
Nie mam pojęcia.
Aby uwolnić się z Matrixa. Znam, oglądałem wszystkie trzy części, nie rozumiem tego filmu do tej pory.
Czas ruszył.
<laughs> Żartuję oczywiście. Eee, którą pigułkę? Czerwonym, niebieskim. Zastanówmy się.
Nie mam pojęcia, Przemek.
Czyli co, złoty strzał zakończy tą grę?
Mhm.
Jeszcze czterdzieści sekund.
czterdzieści sekund.
Co cię bardziej kojarzy? Niebieska pigułka, czerwona pigułka?
Poczekaj, muszę... Pierwsze moje skojarzenie było na czerwoną. Słuchaj, czerwony taki bardziej intensywny kolor, tak? No musiał być jakiś szał.
Ogień, coś tego.
Uwalnia się z Matrixa, czyli no niebieski taki no spokojny kolor, tak? Musiał być coś charakterystycznego. Ja bym szedł w tym kierunku, tak bym to kojarzył.
dwadzieścia sekund.
Przemek, czerwony, no bo...
Takie było moje skojarzenie pierwsze, ale może być też niebieskim. No, ja bym postawił na czerwonym.
Czerwony. Obstawię, chodź Przemek, dziesięć. Czerwony?
dziesięć sekund.
Czerwony?
Postaw czerwony. Trzy, dwa, jeden.
Czas minął.
Czekaj teraz.
Aby uwolnić się z Matrixa, Neo wybrał pigułkę w kolorze, waszym zdaniem, czerwonym.
Złoty strzał.
Odrzuciliście odpowiedź niebieskim. Znasz film?
Znam film. No to takie skojarzenia.
Ogień, coś tego, no.
Ogień, może coś, no, no nie wiem, nie wiem, naprawdę. No z drugiej strony
Jarku? Ty?
Nic do głowy nie przychodzi.
Filmu nie znasz.
Nie.
Jeśli czerwony, zabieracie ze sobą do domu siedemdziesiąt pięć tysięcy.
tak.
Jeżeli niebieski,
Zabieramy dobre wspomnienia i miłe chwile.
sprawdźmy.
Trzymam kciuki. Może być niebieski.
Czerwony! Wygraliście siedemdziesiąt pięć tysięcy w Postaw na milion! Wielkie brawa, Jarek! Wszystko mi wyleciało. Gratuluję. Gratuluję z całego serca.